W tej części połączymy hierarchicznie naszą postać w całość. Nie jest to za bardzo skomplikowane, zwłaszcza że samych warstw mamy niewiele. Zacznijmy od podstawy. Podstawą naszej całej postaci będzie tułów i w momencie, kiedy będę chciał ruszać tułowiem, chciałbym, aby pozostałe części, pozostałe elementy mojej postaci za tułowiem podążały. A więc głowa, wybieram sobie głowę i następnie wybieram sobie tutaj Pick Whip w zakładce Parent i przeciągam do tułowia. Źrenice chciałbym, żeby były przypisane do głowy i powieki też do głowy. Następnie usta, także chciałbym, żeby były przypisane do głowy. Co to dało? W momencie, kiedy ruszę tułów, zauważycie, że cała postać rusza się zgodnie z poszczególnymi elementami. Gdy ruszę głową, zauważycie, że wszystkie elementy przypisane do głowy się ruszają. Jednakże poruszenie samymi ustami mogę poruszać, oczywiście nie ma problemu. No i teraz będzie się wiązało to z tym, że w momencie, kiedy na przykład zrotuję moją głowę, no to wszystkie elementy oczywiście będą się też rotowały. Także jest to dosyć ważne. Ok, skoro mamy już to zrobione, przejdźmy do ustawienia pivot pointów naszych poszczególnych elementów. No, nie będzie ich dużo, bo tylko głowa, ale jest to oczywiście bardzo ważny element. Na początek pivot point tułowia. Aktualnie jest on ustawiony gdzieś tutaj w okolicy karku. Ustawmy go sobie przy nogach. Pivot point głowy, bardzo ważny, powinien być ustawiony przy szyi. Tak, żeby w momencie, kiedy będę ruszał głową, postać będzie obracała głową wokół tego właśnie punktu. Sam pivot point na przykład źrenic proponuję też ustawić od razu pomiędzy nimi, czyli na środku. O źrenic raczej nie będziemy rotować, ale będziemy ją przesuwać na przykład w lewo bądź w prawo, także dobrze, żeby łatwo można było do tego dojść. Usta zostawię tak jak są, nie ma to żadnego znaczenia, włączę na razie tylko jedne może usta, wszystkie cztery pozostałe wyłączę. No i oczywiście powieki, które przykrywają nam oczy. Aktualnie pivot point jest ustawiony też gdzieś tutaj z boku, ale nie ma to większego znaczenia, ponieważ też nie będę wykonywał ruchu moimi powiekami, a one będą jedynie pojawiać się na jakiś krótki fragmencik. Ok, dodajmy sobie teraz do naszej postaci jakieś tło.